Widzę tylko klamkę, a ja muszę widzieć samochody. Tam, no to już na ten łuk sobie zostawię, tak niech już tak będzie.
Dobra.
Dobra.
Co? Startujemy?
No startujemy, tylko nie wiem, czy mi nie będzie tak gorąco, nie jest za ciasno w ogóle.
No z początku może być troszkę. My sobie łuk jutro zrobimy, nie?
Bo taka zakapturzona i w ogóle.
My sobie łuk będziemy jutro robić. Dzisiaj sobie zrobimy od niego chwilę przerwy.
Tak?
Tak, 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 to nie ma co tam się przemęczać.
Nie, nie, zrobimy ten łuk, zrobimy, bo trzeba go zrobić. Ja muszę się nauczyć dobrze, bo mam problem trochę z tym lusterkiem właśnie, żeby go zrobić.
Mhm.
Moment. Jestem oczywiście rozczochrana, czy nie? Dobra, jest okej.
A myślę, że
Telefony tutaj, żebym tylko nie zapomniała oczywiście.
dźwięki wyłączone, żeby nie przeszkodzili. I wibracje, żeby nie przeszkodzili tak jak wczoraj.
Zaraz moment. No tak, bo ktoś będzie tutaj... Wczoraj wszyscy się dowiedzieli, że jestem w apartamencie, znaczy dowiedzieli się, że jestem w apartamencie, wszyscy do mnie chcieli przyjechać. Wszyscy wczoraj.
Mhm.
Naprawdę. A koleżanka dzwoniła do mnie, skąd ten apartament, skąd pieniądze? Ja mówię, jak się pracuje, to każdy ma, to się ma.
Mhm.
Nawet Pyszna Polska do mnie zadzwoniła, czy mogą do mnie przyjechać. Ja mówię, a co macie dla mnie? Czy macie coś dla mnie, to ja do was przyjadę. Samym apartamentem się nie najem.
Mhm.
I to nie o to chodzi, po prostu to chodzi o zwykłą przyzwoitość. Jak nie miałam ogrzewania i mieszkałam z tymi dwoma knypkami, to nikt nawet nie zapytał mnie, Czy może potrzebuję na gaz, czy na prąd, czy na cokolwiek.
Mhm.
I chociaż prosiłam, żeby mi pomogli, bo nie miałam na ogrzewanie, miałam zimno w pokoju i siedziałam z chłopakami przy kozie, bo było zimno, po prostu zimno, nieogrzewane, w ogóle nieogrzewane pomieszczenie w zimie.
Mhm.
I wszystkie pieniądze na butle na butle z gazem wydawałam i dwa razy się zatrułam.
Po wielu latach oczekiwań nadszedł czas na Ostre Jazdy, pierwszy autorski reality show Izabeli Kisio Skorupy, która w każdym odcinku będzie przeżywać niesamowite przygody. Izabela to nie tylko gwiazda mediów, ale i DJ, piosenkarka, bizneswoman, art manager, służba zdrowia, pokusa wielu mężczyzn, którzy, jak pokazało życie, nie zawsze dobrze kończą. Nie moglibyśmy pominąć faktu, że słodka Izabel to koneserka luksusu, szybkich mężczyzn, nie wróć, szybkich aut, która jak nikt potrafi obronną ręką wyjść z każdej sytuacji. Kurs poprowadzi Łukasz Przybył.
Witam Was serdecznie, jesteśmy znowu na placu. Ja nie muszę jeździć masę na szczęście, ale muszę mieć absolutnie, teraz nawet policja przejeżdżała i się patrzyła. Dobrze, że mam chociaż na uchu. No to trzeci dzień jazd w Poznaniu. Dobrze mi idzie i wszyscy są zadowoleni, bo fajnie ten program będzie wyglądał. Będzie w jakiej telewizji nie wiem, to jeszcze Wam powiem, ale będzie na pewno na internecie i na pewno będzie w programie, w naszym programie i Rzetelnym Okiem, i Smartline Modowy Rentgen, i w Celebration Production. Myślę, że sprzedamy to gdzieś do telewizji. Aha, program będzie w telewizji DNA TV. Witam się z naszym instruktorem.
Witam.
Witam Łukasza. Jest bardzo fajny i zaczynamy jazdę dzisiaj. Pozdrawiam Was serdecznie. Teraz jeszcze tutaj na tym drugim. Coś zaczął chodzić, nie chyba się wystraszył, że go wyrzucę. A któregoś dnia go zlałam. Tak mnie zdenerwował, że tego. Aha, tu.
Między nimi naprawdę panuje jakaś specyficzna relacja.
Nie wiem, o co chodzi. Aha, bo muszę przy włączonym, tak? Nie wiem, czy się powinnam uczesać, czy nie.
Łukasz, ona czeka na twój znak.
Myślę, że jest ok.
Dobra, na razie nie będzie tak, później najwyżej.
Dobra. Dobra, jeszcze nie startujemy, bo nie ma bardzo ważnej rzeczy. Sprawdzamy sobie kontrolki ostrzegawcze.
Światła. Nie.
Światła, ok, światła mamy. Co tam na czerwono się jeszcze świeci?
Pasy.
Pasy.
Dobra, to dzisiaj te skrzyżowania równorzędne. Już wcześniej sobie ustaliliśmy, po czym je poznajemy. Zresztą na części teoretycznej też to wszystko było.
Nie, niewygodnie mi będzie w tym płaszczu.
To rozbieramy się. Zawsze powiem szczerze, no w tych samochodach nauki jazdy będzie cieplej, jakby pani w przyszłości wsiadała do swojego auta niegarażowanego i będzie chłodno, to z początku może faktycznie w tym płaszczu, żeby za bardzo nie zmarznąć, ale...
Nie, nie, to absolutnie. No. Się czuję jak kosmita po prostu w tym, bo to takie jest wielkie.
Dobra, przerzucić do tyłu.
Zaraz poproszę. O, z tą moją rączką chorą.
Dobra.
Wczoraj jak prowadziłam wczoraj pilotowałam samolot.
No właśnie, jaki samolot pilotowała Izabela, tego dowiecie się już w kolejnych odcinkach.
Jakąś tam ostrożność trzeba zachować. Niekiedy się zdarza, że ktoś się zapatrzy, zamyśli, może wjechać gdzieś tam na żółtym, czerwonym świetle. Więc szczególna ostrożność tak czy inaczej musi być zachowana.
Moja ulubiona szminka, ostatnia niestety, bo już nie ma tych szminek. W ogóle tego koloru ja bardzo lubię go, bo on mnie ożywia po prostu.
Zawsze przygotowana.
Tak jest i musi być wszystko pod ręką. <laughs> No wczoraj miałam wszystko, miałam i okulary, i przeciwsłoneczne, wszystko, a dzisiaj mam tylko te 75. <laughs> Ale one fajnie wyglądają, ładny kolor mają.
Tak.
<laughs> Przynajmniej.
Takie żywe przynajmniej.
No. Bo ja jak zwykle jestem dziewczynka prymuska na biało-granatowo, bo ja się wychowałam w Szczecinie i w ogóle chodziłam do szkoły tak zwanej klasztoru.
Trochę.
Pani Baran była dyrektorem i byliśmy nauczeni po prostu chodzić na biało-czarno albo na biało-granatowo, albo na biało z zieloną kratę mieliśmy spódnicę i żakiety, znaczy no, mundurki, tak.
Takie mundureczki. To teraz już niestety rzadkość.
I to mi niestety zostało, że nie lubię kolorów, ale za to kocham spodnie, bo w spodniach nie mogliśmy chodzić i to mnie najbardziej wkurwiało, wkurzało i w ogóle nie cierpiałam właśnie tego. Powiedziałam, że się z tej szkoły wypiszę, chociaż chodziłam do klasy prymusów, że się wypiszę z tej szkoły, dlatego że denerwowało mnie to, że nie mogłam spodni nosić. To było...
Chce pani sobie ręce zdezynfekować?
Tak. Po prostu nie mogłam nosić spodni i musiałam spódniczki, a był taki okres, że było zimno i wkładałam spodnie pod spódniczkę.
Proszę bardzo, popsikam.
Miałam krótką sukienkę, spódniczkę i sweterek na przykład, albo marynarkę i wkładałam jakieś już wtedy wąskie spodnie, takie leginsy, co było w ogóle, wchodziło się wtedy w rozszerzanych spodniach albo w spodniach takich jak dzieci kwiaty, w takich rozszerzane nogawki, nie? Także ja byłam zawsze jakimś tam prekursorem Sama szyłam sobie, bo skończyłam ten kurs kroi i szycia, chodziłam do Pałacu Młodzieży, jako dziecko chodziłam do świetlicy przyjaciół dzieci, także wszystkie świetlice i tańce, i rysowanie, i malowanie, i konie, i szkutniki, i w ogóle wszystko w Pałacu Młodzieży przeszłam. Ja się w ogóle w Pałacu Młodzieży w Szczecinie wychowałam.
Poznań to miasto doznań. Kto przybył na audiencję do naszej królowej i co dzieje się nocą w jej apartamencie?
Choć wiedział, że tak nie można, zdarł sobie skórę z kostek, a ona w końcu doszła. Erotyczny koszmar była coraz bardziej silna, lecz on wpadł jak w trans i już nie mógł się zatrzymać. Młoda dziewczyna w końcu przestała się ruszać, podczas kiedy on ją rżnął, ona umarła w katuszach.
Usiadł na jej łóżku,
przepraszał, przysięgał, płakał nago nad jej ciałem, ze świeżą krwią na rękach, mimo to była piękna, przy niej czuł się jak w niebie, więc pod osłoną nocy przeniósł zwłoki do siebie. Nie wiem ile czasu, ile dni i nocy
mył ją, robił maseczki i układał włosy, mimo to czuł niedosyt, bo miłość nie jest łatwa. Nosił w sercu dziurę, której nie potrafił zatkać. Skarży się sąsiadka, że na klatce cudnie on tłumaczy się, że praktykuje orientalną kuchnię.
Jebał trupem w całym mieszkaniu przecież,
tylko to stara sklerotyczka mogła o tym wiedzieć. W sobotę przy obiedzie padł przed nią na kolana. Wyjdź za mnie, powiedział, już nigdy nie będziesz sama. Komediodramat, wyobraź sobie tą scenkę, jakiś kurwa właśnie poprosił trupa o rękę. Bo pęknę, ona była mu bliska.
Pokazując zdjęcia, opowiadał historię z dzieciństwa.
Wygadywał świństwa,
zawsze jak ją pieścił. Lubił czuć w ustach chłód jej martwych piersi. W tej smutnej opowieści śmierć na spadki. Ubrał martwą kochankę w suknię ślubną swojej matki. Rozsypał płatki róż na podłogę i na łóżko, po czym skoczył w stary garnitur z cylindrem i muszką. W pokoju było duszno, jak malował jej rzęsy. W tle leciał Barry White, what a night for dancing. Wiedział, że będzie tęsknić, ich miłość jest zatruta, niepoprawny romantyk obdarzył uczuciem trupa. Bo przyspieszał bicie, lecz on był nad wyraz twardy, choć z każdego jej otworu wypełzały tłuste larwy. Blado żółte barwy, martwej panny młodej w dupny rzucił jej kochanka stanowiły osłodę. W jego sercu płonął ogień, zdjął jej z twarzy welon, ze łzami w oczach mówił, że miłość jest ich nadzieją. Ludzie nas nie zrozumieją, ludzie są okrutni. Rozebrał ją do naga, żeby nie pobrudzić sukni. Przeniósł ją do kuchni,
położył na stół i z perfekcją chirurga rozdział się na pół. Powoli jak żółw zaczął wyjadać trzewia, zaplatał się w jelita niczym
korzenie drzewa.
Zakochany dewiant taplał się w jej flakach, śmierć jego hajsie to ponadczasowa strata. Chwilę jeszcze płakał, rozstanie go zasmuca, silnym pociągnięciem wyrwał z klatki piersiowej płuca.
Nieżyjąca muza obserwuje, jak jej miły pozbawia jej czterech kończyn przy pomocy piły. Fioletowe żyły i zgniły odór mięsa nie przeszkadzały mu w jedzeniu swej wybranki serca.
W ten sam dzień jeszcze kupił
formalinę słoik, oddzielił głowę od ramion, wisząc przy tym jak słonik.
Postawił na nocny stolik
pamiątkę po swojej bogini, żeby już do końca życia pozostała przy nim.
Zimy okład skóry z kośćmi
wrzucił do pieca, wyciął tylko jeszcze kluki, które nosiła na plecach.
Spłonęły jak świeca
resztki ich romansu. Obserwował ogień w swoim destrukcyjnym tańcu.
Na końcu opowieści przyniósł stary aparat, trzymając głowę w słoniu, włączył
Zakochana para, której nikt nie widział więcej, został tylko napis Love Forever pod ich zdjęciem.
Tak, to zdarzyło się naprawdę. Pozdrawiamy pana Słonia.
To tak jest, jak ktoś coś lubi, to jest w tym dobry.
No, najgorzej jak ktoś robi na siłę. A mieliśmy takich kursantów.
Tak?
Że w sumie to ja nie chcę przyjść na kurs.
Ale bo do tego też trzeba mieć powołanie, chcieć jeździć w ogóle.
Tak, trzeba być przekonanym, a nie na siłę, bo to nie zawsze te 18 lat, które jest ustawowo wymagane, to jest dobry okres do tego, żeby kogoś szkolić.
Tak. No. No. Ktoś musi po prostu czuć tą chęć. Ja już miałam 16 lat, jak chciałam jeździć.
Mhm.
Ja to w ogóle ojcu zabierałam motor, bo ojciec
Skręcamy w prawo.
WS-kę miał i mu zawsze zabierałam ten motor.
Mhm.
Bardzo lubiłam, w ogóle kocham skutery, motory, rowery, rolki, wszystko co jeździ.
A dużo jeździła pani motocyklem w ogóle?
Bardzo mało, znaczy no, jeździłam, na przykład we Włoszech jeździłam skuterem, ale motorem tak trochę, tylko że ojciec mi nie pozwalał, bo się bał, że się zabije albo coś i zawsze miał pretensje do mnie.
Mhm. Ręce. Mhm.
Kiedyś to pamiętam, że otworzyłam jakąś agrafką, to się tak darł na mnie, z tam pasem nawet.
Mhm. Motocyklowe szkolenia też prowadzimy. Tylko trzeba trochę na lepszą pogodę poczekać.
Tak? Nie, nie, ja lubię bardzo.
Mhm.
Tylko że w tej chwili bym motorem już nie jeździła. Albo samochodem, albo skuterem.
Mhm. Jedziemy.
Ojej, przepraszam bardzo.
Dobra, i jedziemy sobie na wprost. Mamy zielone światło ogólne, co prawda ci
Coś tutaj jest z tym, bo przecież ściągnęłam z tego.
trójeczka i ręce na kierownicy.
No wiadomo. Co to jest takie piękne?
Tu po lewej stronie to jest
Tak. Urząd Wojewódzki.
tak, Urząd Wojewódzki, a tu obok, nie wiem, czy to też jest jakiś bliżej prawej strony, bo jedziemy po linii.
Bo jakiś Wielkopolski zobaczyłam ten.
Patrzymy wprost, do prawej bliżej.
Co to był sąd jakiś, czy co to było?
Może być jakiś sąd administracyjny, chociaż nie wiem.
Piękny jest Poznań, też ma takie piękne te budowle. Taki jest też wielki, strzelisty. Bardzo ładne miasto, bardzo lubię Poznań.
Pojedziemy sobie na...
Ja to muszę do palmiarni pójść, ja tak chciałabym te... I do zoo, tak chciałabym te kwiaty zobaczyć, tak dawno nie widziałam. Ja miałam w ogóle takie piękne kwiaty. Wyhodowałam palmy po 4 metry, po 4 metry. Ale piękne, co to jest?
Skręcamy w prawo.
Co to jest? Co to jest?
To jest zamek.
Jaki?
Zamek Królewski w Poznaniu.
Aha. Zamek Poznańskich, czy nie? Bo to była jakaś rodzina, nie?
Dlatego powiedziałem, jedziemy w prawo.
Bo w Łodzi jest Pałac Poznańskich. To i tu...
Poznańskich raczej nie, ale powiem szczerze, ja z historii Poznania będę słaby, jestem słaby, bo też stąd nie pochodzę.
Boże, jak tu jest pięknie. A to Mickiewicz pewnie.
Tak.
Ha.
Też Uniwersytet Adama Mickiewicza.
To jest w ogóle mój idol.
Tu na wprost jest...
Ja woziłam ze sobą, jak jeździłam w trasy, jego sonety i wiersze i uwielbiam, uwielbiam Mickiewicza. Dla mnie to była inspiracja. W ciężkiej chwili to w ogóle czytałam w ogóle Mickiewicza, uwielbiam. Właśnie nie wszystko, bo dziadów na przykład nie za bardzo, ale jakieś inne. Bardzo kocham Mickiewicza, bo to był prawdziwy patriota na zesłaniu i miał szczególną duszę, miał pogodny charakter, był romantykiem, co mi się bardzo podobało w przeciwieństwie do Słowackiego, bo tamten był raczej tragiczny. Wszystkie te jego...
Dobra, zajmijmy sobie pas skrajnie lewy.
Lewy.
Tak.
Dobra.
Wyłączamy na razie kierunkowskaz. I zmieńmy pas na skrajnie lewy. Będziemy na rondzie zawracać.
Do Merkurego też przyjeżdżałam. Kiedyś to był Poznań Hotel, nie? Chyba?
Nie kojarzę. Nie pamiętam.
Nie wiem, był tutaj hotel Poznań, to nie wiem, czy teraz to jest...
Nie pamiętam.
Zmienili na Merkury. Jakiś taki za nowoczesny.
Kierunkowskaz lewy sobie włączmy. Zawracamy na rondzie. Teraz tu uwaga, sygnalizator, strzałka bezkolizyjna.
No i tramwaj mamy.
Dobra, ale jest strzałka kierunkowa, czyli tramwaj będzie sobie czekał, możemy sobie jechać dalej.
A, będzie jeszcze musiał czekać.
Zwalniamy teraz, uwaga, bo jest kolejny sygnalizator. I zatrzymanie, tak.
Mamy czerwone światło.
I teraz jak już będziemy opuszczać rondo, bo już wjeżdżamy na tą ostatnią naszą prostą, to zmieniamy sobie od razu światło.
I widzimy się już za tydzień w kolejnym odcinku.